O, ale młynkuje.
O, stawia.
O, jakiś młyneczek, młyneczek. Jeszcze, jeszcze.
Młyny.
Jeszcze.
Odstawia.
Jeszcze.
Dzięki. A, jest!
Pięknie.
Uff. Teraz podbierak zamarznie, ale warto było ten kawałek przebiec.
Sesja fotograficzna oczywiście musi być, tak? Elegancko.
Jak skompletować swój pierwszy zestaw trociowy? Jest to pytanie, które często zadają mi wędkarze, którzy chcą się zmierzyć z tą rybą. W tym wypadku jest to sprawa dosyć prosta, ponieważ wystarczy, że sprzęt będzie spełniał określone parametry i będzie dobrze działał. No, to jest kwestia tego na przykład, żeby wędka dobrze leżała w ręku, ale to dobieramy indywidualnie. Natomiast to są takie stałe punkty, czyli długość. Długość takiej wędy trociowej to jest 3 metry. Uważam, że nie ma sensu stosować ani dłuższych, ani krótszych wędek. Jeżeli chodzi o wyrzut, no to można już zacząć łowić wędkami z wyrzutem od 40 gram, tak gdzieś do 80. Ta wędka to jest HM Fatboy, 3 metry długości, wyrzut do 80 gram. Natomiast konstrukcja tej konkretnie wędki pozwala łowić skutecznie i pięknie czuć pracę nawet małych, lekkich przynęt. Tutaj łowimy w tej chwili na małej rzeczce wąskiej. Stosuję, to jest najcięższa wahadłówka, jaką używam. Ona Nie ma więcej na pewno niż 15 gram, a pięknie czuję jej pracę, także to i cudownie się tą wędką rzuca. Poza tym pozwala wciąć rybę, po czym przechodzi w pełny parabol. Ładnie pracuje po całości od szczytówki po dolnik. W związku z tym amortyzuje zrywy ryby. Istotną również rzeczą w wędce trociowej, dla mnie przynajmniej, bo ludzie często na to narzekają, jest długi dolnik. Po co ten długi dolnik? Długi dolnik po pierwsze służy do rzutu, czyli jako dźwignia. Po drugie, zwłaszcza jak się łowi na woblera, na tak zwanego wstawianego, umożliwia w ten sposób trzymanie. Nie męczy to ręki, można bardzo ładnie trzymać przynętę, pracować wędką, rajcować tam tą rybę i prowokować do ataku. No i wreszcie ostatnia rzecz, w czasie holu również tym dolnikiem można tutaj się wspomagać, czyli podchodzę pod krawędź, tak jak tu są nawisy, holuję wysuwając się do przodu w ten sposób. Także to wszystko sprawia, że ciężki pozornie sprzęt dzięki swojej konstrukcji, czyli długi dolnik i dobre wyważenie, nie męczy ręki. Jeżeli chodzi o kołowrotek, jak widać, ja stosuję Team Dragona. Bez problemu na niego mi się łowi, bardzo ładnie nawija żyłkę. Ja łowię na żyłkę właśnie, to też jest istotne. Nie stosuję plecionek na trocie. Uważam, że z plecionek po prostu dużo ryb spada. To jest ryba, która bardzo dynamicznie walczy, bardzo jest silna, w związku z tym, zwłaszcza przy dużych sztukach, jest duże ryzyko, że stracimy rybę, rozerwie sobie pysk, ucieknie. Jestem zwolennikiem żyłki. Żyłka 0,30. Tutaj na ten kołowrotek mi wchodzi 150 metrów. To jest w zupełności wystarczające. Tak naprawdę cała ważna sprawa w tym sprzęcie jest taka, że nawet jak zapniemy dużą rybę, musi ta wędka z kołowrotkiem pozwolić na zatrzymanie jej w miarę w jak najkrótszym dystansie. Ponieważ jeżeli wypuścimy 20-30 metrów w dół, czy jeszcze więcej, potem będzie naprawdę ciężko nam ją zatrzymać. Także na ogół nawet z dużymi rybami trzeba walczyć ostrożnie. Oczywiście nie można tego robić na chama, holować na siłę. To wszystko musi być z wyczuciem robione. No ale dobry sprzęt, dobrze spasowany, na pewno pozwoli skutecznie wyholować nawet dużą rybę na żyłkę 30.